Jeśli ćwiczysz i odżywiasz się prawidłowo, ale nadal nie czujesz i nie wyglądasz tak, jakbyś chciał, przyczyną może być zły sen. Oto jak uczynić spanie priorytetem. Regularne ćwiczenia na siłowni pozwalają normalizować nasz 24-godzinny zegar, optymalizować nasze hormony. Dwa, i tutaj często to był mój błąd, nie obżeraj się na noc. Jedzenie dużych posiłków przed snem może utrudniać zasypianie i ponadto to, co ja lubię robić, to wypić sobie szejka z tłuszczy, białka i węgli przed snem, który mnie nasyca na całą noc. Oczyść swój umysł. Znasz to uczucie, kiedy kładziesz się do łóżka i generalnie zaczynasz walczyć ze swoimi myślami? Przelej wszystkie myśli, które kiełbią ci się w głowie, na papier. Uwierz mi, to ci da odpowiedni relaks przed zasypianiem. Idź do łóżka. Chodząc do łóżka spać o tych samych godzinach, uczysz swój organizm uwalniać hormon uspokajający zwany melatoniną. Dlatego tak istotne jest chodzenie o tej samej porze spać. Śpij co najmniej od 7 do 9 godzin na dobę. Jeśli śpisz mniej, to w porządku. Po prostu